Dzisiaj porozmawiam sobie z Zibim, deweloperem, który ma dwadzieścia lat doświadczenia w branży. Będziemy rozmawiać sobie trochę o historii branży I T w Polsce, o tym, jak zmieniało się Ruby i jak zmieniały się Railsy. Czy zawsze programowałeś w Ruby, czy może zaczynałeś od czegoś innego?
To znaczy w ogóle moja praca zaczęła się jeszcze trochę przed dwutysięcznym rokiem, ale nie miała takiego strict, znaczy była w branży I T, ale nie było to takie typowe programowanie, tylko raczej dociskanie wtyczek od drukarki w biurach, czy też pomaganie paniom, którym się nie chciało, nie wiem, Excel zapisać, czy coś takiego, więc to były takie początki.
Mhm. Typowy informatyk biurowy taki.
Taki typowy, dokładnie, dokładnie taki typowy właśnie pan od, od informacji, czy pan od I T, nie wiem, jak to nazwać teraz.
<laughs>
Przypadkiem, trochę szczęściem podłapałem pracę jako programista P H P.
Mhm.
Tak się w sumie zaczęła ta zawodowa przygoda związana z, z programowaniem w ogóle aplikacji webowych. No i parę lat później yy, wszedł ten Ruby, tak? Jak, jakby to taka troszeczkę, też, też trochę przypadkiem, mówię, to, tak jak się zastanowię, to trochę mam szczęścia też do, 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 do bycia w miejscach, czy, czy, czy w sytuacjach, gdzie nagle się okazuje, że pojawia się coś nowego i to coś nagle chwyta, to coś nagle mi się podoba i, i dalej idzie.
Mhm. Bo byłeś świadkiem powstawania i potem pęknięcia tej całej bańki dot com.
Dokładnie, to właśnie to, to, to już nie chciałem wszystkiego w jednym pytaniu zawrzeć.
Aha. No, no, no.
Tak, to było, tak, zaczęło się na początku roku chyba dwutysięcznego i potem w okolicach chyba w sumie dwóch lat chyba później, roku, dwóch lat później nagle się okazało, że jest ta pierwsza taka duża zapaść na rynku, że bo to było tak, że na początku wszyscy pra-, chcieli wchodzić w tego weba, robić portale, mieć strony internetowe i tak dalej, bo no bo policzyli, że coś z tego będzie, a potem się nagle okazało, że e, chyba jednak nic z tego nie będzie, nagle zaczęły się pieniądze inwestorów kończyć i nastąpiła bardzo duża zapaść na rynku.
Mhm. Mhm.
Na tyle duża, że chyba przez cztery miesiące nie mogłem znaleźć pracy, co teraz jest nie do pomyślenia.
Niemożliwe. Nie, teraz w tej chwili jest taki żart branżowy, że jak informatyk pyta drugiego, znaczy programista pyta drugiego programisty, jak tam twoje poszukiwania pracy, to odpowiedź brzmi, no wiesz, stary, to było najgorsze dwie godziny w moim życiu, nie?
Tak, tak, tak.
Więc yy, nie ma opcji.
No, no dokładnie teraz tak to wygląda.
<laughs>
To ja zresztą widzę po, po, po mailach, które spływają na moją skrzynkę i coraz to nowych ofertach.
Bycie programistą to jest ciągła nauka i próba dotrzymywania kroku rozwijającej się branży.
Tak, dokładnie. To, to jest praca dla tych, którzy się lubią uczyć tak naprawdę.
O, to, to myślę, że dosyć ważne, e, ważna uwaga. Praca dla tych, którzy lubią się uczyć.
Tak, bo też, tak, bo też się spotkałem, spotkałem się z takim myśleniem nawet trochę w domu, że, że to jest, a to tylko siedzisz przy tym komputerze, klikasz sobie i jest fajnie.
Mhm. Aha.
Tak, ale to jest tylko część tej pracy. Dużą, drugą częścią jest y, cały czas właśnie rozwijanie się, czy, czy cały czas próba no, polepszania swojego warsztatu, swojego warsztatu pracy, czy, czy znajomości narzędzi, czy znajomości technologii, czy, czy no wszystkiego tak naprawdę.
Mhm. Aha. Masz wrażenie, że jakby ten stereotyp, pogląd na to właśnie, kim jest programista, zmienił się przez dwadzieścia lat? Odczuwasz jakąś różnicę?
A, wiesz co? Chyba nie, bo to jest, to jest taka branża, którą ciężko jest czasami wytłumaczyć czym, komuś, czym się, czym się taka osoba zajmuje, bo ludzie to postrzegają pod kątem właśnie klikania w przeglądarkę otwierających się stron, a niewielu wie, co jest potrzebne do tego, żeby taka strona działała i czasami trudno to komuś wytłumaczyć.
Mhm. Mhm.
Na, najtrudniej czasami klientom, że to nie jest tylko tak, że mamy stronę ładną i, i, i fajnie ona wygląda w przeglądarce, tylko jest cała otoczka potrzebna do tego, żeby w ogóle ta strona się wyświetliła, czy te dane były poprawnie przechowywane, czy zwracane. Nie wiem, czy akurat podejście takie do, do tego, kim jest programista, się zmieniło. Nie zauważyłem tego, szczerze mówiąc.